Taktyczna gra FPS trzymająca w niesamowitym napięciu w każdej sekundzie trwania rozgrywki. Gra dla wielu graczy, osadzona w błotnistych, krwawych okopach I wojny światowej. Możesz wziąć udział w bitwach 50 na 50 i zanurzyć się w kinowym wręcz otoczeniu, które oddaje idealnie desperackie i brutalne okoliczności Wielkiej Wojny. Potężny, autentyczny arsenał broni i unikalny system walki wręcz. Niesamowita ścieżka dźwiękowa i wręcz przytłaczające realizmem dźwięki pola bitwy. To wszystko możecie znaleźć w grze, o której będę dziś rozmawiał. Grze, która pomimo tych wszystkich niesamowitych rzeczy, które w niej znajdziecie, ma wielki, wielki problem. Jednak nie oznacza to, że nie jest to gra, na którą warto zerknąć. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony kłania się nisko kapitan Rutain. Zapraszam na materiał. Jak już wspomniałem, wieloosobowa strzelanka FPS na dużą skalę to jest coś, co ja robię, czym zajmuję się na co dzień. Im bardziej taktyczna, im bardziej realistyczna, im piękniejsza, im bardziej imersyjna, tym bardziej mnie wciąga. Pierwsza wojna, druga wojna, Wietnam, wojna współczesna, nie ma to dla mnie żadnego znaczenia, oby gra była świetnie zrobiona. I tu mamy do czynienia z takim majstersztykiem. Majstersztykiem, który pomimo tego, iż spełnia niemalże wszystkie te właśnie dla mnie kluczowe zagadnienia, ma swój spory problem. Gra, o której dziś będę rozmawiał, to kolejna gra z cyklu gry, na które warto zerknąć i tytuł tej gry to oczywiście Beyond the Wire. Moi drodzy, ścieżka dźwiękowa do tej gry mnie osobiście urzekła i nieraz przyznam się wam, że słucham jej poza streamem, poza grą, tak z czystej przyjemności. Zresztą sami posłuchajcie.
Gra oczywiście znajduje się w fazie Early Accessu, a co za czym idzie, zachodzi w niej bardzo dużo zmian. Zmian dotyczących sposobu rozgrywki, zmian dotyczących nacji, które występują w grze, choć tych nie brakuje, map i tak dalej, i tak dalej. Wiemy, że gry mówiące na temat I wojny światowej nie są niczym nowym. Mamy tutaj Verdun, mamy Battlefielda 1, który no, tą wojnę troszeczkę w inny sposób przedstawił, udziwnił arsenał i tak dalej, i tak dalej, ale mimo wszystko cieszą się dużą popularnością ze względu na to, że jest to seria Battlefield. Beyond the Wire jest grą nieco inną. Tu musimy grać razem z drużyną, musimy się komunikować, musimy budować rally pointy, musimy, powiedzmy sobie, działać razem, razem, bo inaczej nigdzie nie pójdziemy. Ja naprawdę muszę wam powiedzieć, że ta rozgrywka jest brutalna. Ciężko czasem jest wroga wypatrzeć, aczkolwiek gdy już do was strzela, nie bójcie się, widać go, ale tu większość broni, czyli w tym arsenale to są karabiny jednostrzałowe, jak i zwykły szary piechur nieraz ma tylko maczetę w ręku. No tak, moi drodzy, maczetę w ręku i parę granatów w kieszeni i macie iść do boju. Tak wyglądały realia I wojny światowej. To była naprawdę brutalna wojna. Zginęło tam mnóstwo ludzi w okrutnych okolicznościach i ta gra właśnie to przedstawia. Powiecie, wszystko pięknie, Rutain, wszystko cudownie, ale co z tą grą jest nie tak? Bo żeś na ten temat wspomniał. Moi drodzy, pomimo tego całego piękna, imersji i tego dopracowania gry, bo optymalizacja tej gry również jest bardzo dobra, muszę wam powiedzieć, że znalazłem duży, duży problem, z którym się borykałem. Żeby nakręcić dla was ten materiał, starałem się zagrać w tą grę 2 tygodnie. Zapytacie, dlaczego 2 tygodnie? To z jednej prostej przyczyny. Brak było pełnych serwerów. W końcu po długich próbach udało mi się takowy znaleźć. Dlaczego ten stan rzeczy? Może przyczyną jest bardzo wysoka cena Early Accessowa. No Early Access jest to wiadomo, gra niepełnego, powiedzmy nie jest to pełna gra. Oczywiście w grze mamy mnóstwo kontentu, mogłaby być już w tej chwili pełnowartościową grą. Czy cena 30 euro w tej chwili to jest dobra cena tej gry? To 3, w granicach 130, 140 zł za grę w Early Accessie to myślę, że to jest troszeczkę drogo. Gdyby tak cenę uciąć o połowę i sprzedawać grę w cenie 15 euro, czy bodajże 50, 60 zł, myślę, że wtedy serwery zapełniłyby się miłośnikami epoki pierwszowojennej. Nie chcę porównywać tutaj Beyond the Wire do Battlefielda, czyli jakiego molocha powiedzmy sobie, czy chociażby do Verdun, który jest niezwykle popularny ze względu na swoją niską cenę.
Ale muszę powiedzieć, że Beyond the Wire ma to, czego Battlefieldowi 1 brakuje, czyli ten realizm, ścieżka dźwiękowa w Battlefieldzie 1 jest dość fajna, ale tu jest na pewno dużo lepsza. Dźwięk w Beyond the Wire jest 10 razy lepszy. Verdun z kolei ma dużo map, dużo operacji, cieszy się dużą popularnością, ale graficznie nie jest nigdzie blisko porównywalny do Beyond the Wire, więc myślę, że tutaj tym głównym aspektem, przez który po prostu graczy brak, jest cena tej gry, a też i brak promocji, dlatego że tak na dobrą sprawę, jeżeli ktoś wam o tej grze nie powie, mogę się założyć, że co drugi z was o tej grze nie słyszał. A szkoda. Zerknijcie sobie na nią. Ja myślę, że warto jest ją dodać do listy ulubionych, do listy na przykład gier oczekujących i w momencie, gdy pojawi się jakaś promocja na nią, kupić ją za parę złociszy i wierzcie mi, nie będziecie zawiedzeni tym, co zobaczycie i usłyszycie, bo jeżeli imersja, gra zespołowa i piękno gry, w którą gracie, jest dla was ważne, to naprawdę nie poczujecie się zawiedzeni w żadnym aspekcie. Wystarczy popatrzeć na to, co wam pokazałem w dzisiejszym odcinku, by naprawdę docenić to, jak ta gra wygląda, a muszę zauważyć, że nie ma tam żadnego RTX-u, żadnego edytowania dodatkowego. To jest wszystko nagrane na moim skromnym komputerze, moi drodzy. Kolejna gra do kompletu, gra, na którą warto zerknąć z listy kapitana Rutaina. Mam nadzieję, że spotkamy się na polu walki Beyond the Wire. Jeżeli tylko będzie jakaś przecena tej gry, oczywiście poinformuję Was na swoich social media, bądź to na Twitterze, bądź w sekcji społeczność na YouTubie lub też na Facebooku. Linki moich social mediów oczywiście znajdziecie wszystkie w opisie filmu. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał, więc kciuk w górę, moi drodzy. I jeżeli ktoś chce wesprzeć moją pracę i tworzenie tego kanału, będę bardzo wdzięczny. Wystarczy wcisnąć guzik wesprzyj. Ode mnie to już wszystko, moi drodzy, a pożegnam się z Wami kawałkiem pięknej, wręcz cudownej muzyki z gry Beyond the Wire. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się. Cześć.